Gdy widać laskę na horyzoncie, męska elita wsiada na łodzie, by dopłynąć do jej brzegów. Wytężą swoją wyobraźnię, wyobrażą to, co zawsze, nie będą mogli bić frajerów. A nasza klasa dziś płonie, swoje ręce ze strachu wygiąłem, bo zagrożenie może być wszędzie, oko za oko, ząb za ząb. Zajrzyj w mojej duszy głąb. A szpiedzy już czekają, gdy oni sygnał dają, bo im się w tym miejscu nudzi. Podsłuchają najgorszych słów, wykopią przeciw ofiarom rów. Niech się ten psychol trudzi. Mm. A nasza klasa dziś płonie, <clears throat> swoje ręce ze strachu wygiąłem, bo zagrożenie może być wszędzie, oko za oko, ząb za ząb. Zajrzyj w mojej duszy głąb. Mm, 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 mm. Krytycy już na nas czekają. Mm, za nic wolnego człowieka mają, tylko chcą tanich zaszczytów. Będą robić z nas debili, podjudzać do tego, byśmy pobili się. Oni chcą tylko wpływów. Mm. A nasza klasa dziś płonie, swoje ręce ze strachu wygiąłem, bo zagrożenie może być wszędzie, oko za oko, ząb za ząb. Zajrzyj w mojej duszy głąb. Potulni ludzie idą do orbity, orbita zawsze idzie do elity, bo tam jest zawsze jakiś zaszczyt, bo tam jest naszej klasy porządek, jest tam hołoty klasowej początek, potulny dla nich się spłaszczy.
A nasza klasa dziś płonie, swoje ręce ze strachu wygiąłem, bo zagrożenie może być wszędzie. Oko za oko, ząb za ząb, zajrzyj w mojej duszy głąb. Mm. A nasza klasa dziś płonie, swoje ręce ze strachu wygiąłem, bo zagrożenie może być wszędzie. Oko za oko, ząb za ząb, zajrzyj w mojej duszy głąb. Mm. Króliczki robią z siebie debila. Tak, nadeszła właśnie taka chwila, gdy to one zaczną być normalne, odrzucą elitę jak stertę śmieci, a każdą część ciała uniknie śmierci i to zaczyna być maniakalne. Mm. A nasza klasa dziś płonie, swoje ręce ze strachu wygiąłem, bo zagrożenie może być wszędzie, oko za oko, ząb za ząb. Zajrzyj w mojej duszy głąb. Mm-mm. A nasza klasa dziś płonie, swoje ręce ze strachu wygiąłem, bo zagrożenie może być wszędzie. Oko za oko, ząb za ząb. Zajrzyj w mojej duszy głąb. Mm-mm. Sadyści nadal tu siedzą, zamiast gadać ciągle bredzą, nawet nie wiadomo dokładnie co. Siedzą tu imbecyle społeczni, naszej elity podopieczni, oni tylko zabawić się chcą. Mm, a, a nasza klasa dziś płonie, swoje ręce ze strachu wygiąłem, bo zagrożenie może być wszędzie. Oko za oko, ząb za ząb. Zajrzyj w mojej duszy głąb. Mm. A nasza klasa dziś płonie, swoje ręce ze strachu wygiąłem, bo zagrożenie może być wszędzie. Oko za oko, ząb za ząb. Zajrzyj w mojej duszy głąb. Mm. A nasza klasa dziś płonie, swoje ręce ze strachu wygiąłem, bo zagrożenie może być wszędzie. Oko za oko, ząb za ząb, zajrzyj w mojej duszy głąb. Mm. A nasza klasa dziś płonie, swoje ręce ze strachu wyjąłem, bo zagrożenie może być wszędzie. Oko za oko, ząb za ząb, zajrzyj w mojej duszy głąb. Mm, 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 mm.